To ja to cenię.
Witam Was w kolejnym filmie.
Wyboru
A teraz pokażę Wam, jak już podkładowany jest ciągnik
A to, co było tak naprawdę dla mnie najważniejsze,
podkładem epoksydowym.
którzy słuchali
Tak to wygląda. Z bliska Wam nie mogę pokazać, bo mogą być nie do ciągnięcia. Jak to wiadomo. Czasem się trafi gdzieś tam. Wentylatora nie maluję, bo, bo po prostu to jest aluminium i tak odpadnie, a farby aluminiowej nie mam. <laughs> E, tak sobie żartuję, ale
No i tak po pogodnym, ciepłym, ale wieczorem i nocą będzie się chmurzyć i przeważnie padać.
tak to wygląda. Chwilę odczekam i maluję podkła- e, znaczy docelowym już kolorem.
Silne w porywach do pięćdziesięciu
Zastanawiam się, co to znaczy tutaj ten taki zegarek na bloku ze wskazówką.
na godzinę. Nocą wszędzie temperatura od jednego stopnia na północy, około pięciu
Nie wiem, co to ma znaczyć, takie śmieszne.
na południu. Jutro pochmurno
Tutaj też maskę już mam przygotowaną do malowania.
północy oraz na krańcach
Prawdopodobnie braknie mi farby,
śniegiem na południowym wschodzie.
ale to jutro się dokupi. A dzisiaj zaraz jeszcze przemalujemy chociaż trochę kolorem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także
Zapraszamy do Trójki, sześć minut po godzinie osiemnastej, już za chwilę.
zapraszam Was do kolejnej części.
A do tego czasu wspomnienie, że będą one korzystne. Czerwone dywany na zachodzie i powrót czegoś na kształt Gorbaczowa też nie są wykluczone.
To, to, to byś, ty, słuchaj, to byś to zamalował, bo, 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 bo wiecie, bez trzymał.
Zmienił jednak sytuację zupełnie inny niż zamierzał, powiedział Kaczyński.
Ty.
No i tak wygląda już końcowa faza po malowaniu. Błotnik sobie pomalowałem też już na ciągniku. Tak założyłem po prostu, żeby nie trzeba było go podwieszać, tylko pomalowałem go w ten sposób. No. No i będzie.
Już za chwilę na naszej antenie najważniejsze wiadomości w skrócie.
Maskę jeszcze będę malował.
Mecz, a więc także wiadomości sportowe, będzie prognoza pogody, a wcześniej
Jak już założę koła i nim wyjadę, bo chciałem pod dachem to zrobić, bo wiecie jak to no na dworze to się kurzy i pomalowałem ją, ale tylko od środka. Coś tam widać. No. Wydaje mi się, że będzie ok. No a teraz kolega mi trochę pomógł. Przed chwilą musiał pojechać. Czyściliśmy koła z farby. Jedno, drugie. Jeszcze muszę trochę dokończyć i no i też będziemy podkładować, a później pomalujemy kością słoniową i będzie tak jak te przednie wcześniej były. No i mam jeszcze do ogarnięcia ten jeden błotnik, bo tak będą te koła, nie? Jeszcze do ogarnięcia mam ten błotnik, bo po prostu nie było na to czasu. Też prace polowe się zaczęły. No to wiecie, tam trzeba było posiać owies. No i no i chwilę było przerwy w robieniu ciągnika, ale jak widzicie, jak już pomalowałem, no to teraz będę te drobniejsze rzeczy malował i no i dokręcał, dokręcał do... w całość jedną, no i w końcu wyjedzie stąd i nie będzie już przy nim dubany, przynajmniej na jakiś czas.
Jednostek witaminy D pomaga w prawidłowym
No chyba że coś się popsuje, nie?
Positivum D trzy. Oszczędź sobie nerwów i wspieraj odporność.
Także tak to wygląda.
Media Expert super oferta na A G D. Lodówki, pralki, zmywarki, piekarniki, nawet o trzydzieści procent taniej.
I super fajne suszarki mają teraz dużo taniej.
No co ty?
No, Media Expert.
No i parę dni później musiałem przerwać pracę przy prace lakierskie, lakiernicze przy ciągniku, bo miałem przez przypadek problem z oczami, a mianowicie chlapnąłem sobie rozpuszczalnikiem do oka, no i poparzyło mi oko, no i przerwałem malowanie, ale już jest w miarę okej. No to zabrałem się za alternator, który nie ładuje w tym traktorze. Próbuję go rozebrać, wyciągnąłem tutaj już te takie szpilki o wygięte. Chcę go rozebrać, ale nie chcę się rozebrać. Tutaj na, zapieczony jest na tej, na tym aluminium tutaj. No i co? Jak się nie rozbierze, no to będę musiał szukać coś innego. Zastanawiam się nad alternatorem od, od jakiegoś Golfa cztery albo od Audi z silnikiem jeden dziewięć. Tam są podobne trochę uchwyty jak tutaj. Być może by było w miarę bezpro-, bezproblemowo to założyć, żeby tylko te, te uszy były w miarę rozstawem podobne. Najwyżej się tam jakąś tulejkę dobierze. No i założymy taki alternator od samochodu. <coughs> Bo też nie chcę kupować nowego. Kupiłem ostatnio nowy. Znaczy ostatnio, no nie ostatnio już. Yy, w tamtym roku w czerwcu kupiłem nowy alternator do, do sześćdziesiątki. On tak dziwnie ładuje. Ładuje przez jakiś czas, jak się wzbudzi, no i chwilami mrygnie ta kontrolka od wzbudzania i od nowa ładuje. I to przy obojętnie jakich obrotach to następuje. A ten. Wydaje mi się, że tak nie powinno to być. No i zastanawiam się właśnie nad używanym alternatorem od samochodu. A wiecie, na pewno nie zapłacę tyle co za nowy, a też będzie ładował i... A muszę zrobić dobre ładowanie, no bo jest nowy akumulator i szkoda, żeby był ciągle niedoładowywany i w końcu się zepsuje, nie? No, ten też już szumi łożyska. Może skończyły się szczotki, przez to nie ładuje. No ale ciężko to rozebrać, nie chce mi się to rozebrać. Palnikiem też nie, nie będę tego grzał, no bo wiadomo, że tam popalę te kable w środku, wytopi się, no i też nic z tego nie będzie.
No i takie zrobię zakończenie do tych prac, prac malarskich. No jedynie co to wam pokażę jeszcze. Koła ostatnio wymalowałem. Zrobię cięcie i wam pokażę. No i mamy tutaj koła wypodkładowane. No i widzicie, tam zacząłem już malować tą kością słoniową, ale za wcześnie zacząłem i no i nie odczekałem, bo spieszyłem się, bo była ładna pogoda i, i chciałem to szybko pomalować, ale niestety nie wyszło. Zacząłem malować i takie bąbelki powietrza wychodziły, no i przerwałem malowanie, zlałem z pistoletu farbę, no i przerwałem. A teraz widzicie, jaka jest pogoda. Pada deszcz, śnieg, jest biało. No widzicie tam w oddali. Także tak to wygląda. Także pozdrawiam was. Jutro będzie film na kanale. Jutro będzie niedziela. No to coś tam zobaczycie z tego malowania i także pozdrawiam was, cześć i do następnego odcinka.